Obudziłam się o 3:00 nad ranem. Pełna energii, pełna wiary, że dzisiaj wszystko pójdzie zgodnie z planem. Szybkie, zdrowe śniadanie, kawa, torba, paszport i w drogę. Na lotnisku tłum jak nigdy. Szum, hałas, kolejka, która nie rusza się ani o centymetr. Patrzę na zegar. Sekundy uciekają. Czuję, jak serce bije mi szybciej. Biegnę. Dosłownie biegnę. Dobiegam do bramki. I pustka. Samolot właśnie odleciał. W oczach łzy. W głowie jedno pytanie. Co teraz? Szukam na szybko nowy lot. Wszystko wykupione. Sprawdzam każdą aplikację, każde możliwe połączenie. Muszę dziś wylądować w Salonikach, choćby nie wiem co.